Znajdujemy się w siedzibie Football Training Center. Ze mną jest dzisiaj trener Roland Kowalczyk. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Jeżeli mógł Pan w kilku słowach opowiedzieć, kim Pan jest i czym się zajmuje.
Tak jak już wspomniałeś, nazywam się Kowalczyk Roland, jestem trenerem piłki nożnej z licencją UEFA A i na co dzień też również funkcjonuję jako trener przygotowania motorycznego. Obecnie pracuję w Football Training Center. Jest to placówka, która zajmuje się szeroko rozumianą edukacją piłkarzy pod każdym względem, zarówno rozumienia gry, techniki, taktyki, przygotowania mentalnego i przygotowania motorycznego. No i oprócz tego pełnię też rolę asystenta trenera w Centralnej Lidze Juniorów Starszych w Ruchu Chorzów.
O ile dobrze pamiętam, trenował również trener profesjonalnie piłkę do czasu kontuzji.
Zgadza się. Jako zawodnik do 20 roku życia uprawiałem czynnie piłkę nożną z mniejszymi bądź większymi sukcesami. Mogę się pochwalić, że w kategorii U15, U16, U17 byłem powoływany na konsultacje do reprezentacji Polski. Wielu zawodników w momencie, gdy się mnie pyta, jaki był mój największy sukces, więc uważam, że to jest taki moje największe osiągnięcie, bo uważam, że nie każdy młody zawodnik ma ten zaszczyt grania z orzełkiem na piersi. Ja akurat tą okazję miałem, z czego jestem oczywiście bardzo dumny i bardzo zadowolony. Moja przygoda z piłką potoczyła się tak, a nie inaczej, że w wieku 20 lat miałem popularne zerwane więzadła krzyżowe dwa razy. Nie było na tamten moment takiej świadomości piłkarzy, nie było tak dostępnej wiedzy, jak to jest na dzień dzisiejszy. Sytuacja moja potoczyła się tak, a nie inaczej, że gdzieś ta moja rehabilitacja nie wyglądała w odpowiedni sposób. Ja też być może nie byłem odpowiednio zainspirowany do tego, by walczyć o jakieś swoje pragnienia, marzenia i tak dalej. Los potoczył się tak, a nie inaczej. Dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem, jestem szczęśliwy, wierzę, że mogę pomagać wielu zawodnikom, którzy uczą się na moich błędach. I tak się realizuje. Po kontuzji udałem się na Akademię Wychowania Fizycznego właśnie w celu takim, żeby przede wszystkim zostać trenerem przygotowania motorycznego i trenerem piłki nożnej. I gdzieś poniekąd udałem się tam też dlatego, żeby dowiedzieć się, jaka była przyczyna powstania mojej kontuzji. Myślę, że dzięki temu liznąłem odpowiednio wiedzy i dzisiaj jestem w stanie pomagać innym zawodnikom.
Z pewnością Pan pomaga, bo sam byłem na obozie Ftc w tamte wakacje i naprawdę dało wiele do myślenia. Przechodząc już do głównej części naszej rozmowy, bo dzisiaj o budowaniu siły właśnie w kontekście piłkarza. Jakie korzyści możemy czerpać właśnie z budowania siły i czy w ogóle jest to potrzebne w treningu piłkarza?
Patrząc na dzisiejsze trendy przygotowania motorycznego, stwierdzam, że oczywiście budowanie siły stricte jako cecha motoryki jest to coś fundamentalnego, coś, od czego piłkarze przede wszystkim powinni zaczynać. I teraz z tego miejsca chciałem też od razu zaapelować do wszystkich rodziców, wielu trenerów i też samych zawodników. Jeżeli mówimy o budowaniu siły u piłkarza, nie mamy tutaj na myśli wyglądu kulturysty, wyglądu trójboisty i wielu, wielu innych rzeczy, tylko koncentrujemy się na tym stricte, żeby piłkarz jako zawodnik był stricte przygotowany pod kątem motoryki, pod kątem siły, ponieważ zawodnik silny to zawodnik bezpieczny na boisku, to zawodnik szybki. Dzisiaj wiem, że moją główną przyczyną tego, dlaczego akurat zerwałem więzadła krzyżowe i to dwa razy, był brak treningu przygotowania motorycznego bądź ewentualnie zły trening przygotowania motorycznego. I patrząc na to, jak wygląda dzisiaj przygotowanie motoryczne, no to zdolność, jaką jest siła, możemy wyobrazić sobie, że jest to nic innego jak szklane duże naczynie i im większe, im one będzie bardziej stabilne, tym jesteśmy wlać w stanie do niego odpowiednio szybkość, odpowiednią wytrzymałość, odpowiednią moc i tak dalej, i tak dalej. Wielu rodziców gdzieś jest przerażonych w momencie, gdy mówimy tutaj, że zawodnik przychodzi do nas i rozpoczyna trening siły. Oczywiście, że tak rozpoczyna, ponieważ sama prosta sylwetka, dbanie o to, żeby zawodnik utrzymał równowagę, żeby był stabilny, jest to nic innego jak trening siły i nie trzeba do tego używać nie wiadomo jakich przyrządów, nie wiadomo jakich potężnych ciężarów. Również trening na bazie własnego ciała z przedmiotami miękkimi, takie jak gumy, jak piłki rehabilitacyjne, piłki lekarskie i tak dalej, są w stanie naprawdę bardzo stabilnie zbudować zawodnika pod kątem siły.
Myślę, że trener obalił już <laughs> w tym pierwszym pytaniu wiele mitów, czyli trening siłowy nie zamula, bo ostatnio się taki mit, czy też taka opinia krąży w internecie, czyli trening siłowy nie zamula.
Nie zamula, jeżeli oczywiście wykonujemy go w odpowiedni sposób. Osobiście bardzo często sam się spotykam z różnymi opiniami trenerów, którzy twierdzą, że zawodnik nie powinien chodzić na siłownię, że jest to coś złego i tak dalej. Oczywiście jest to coś złego, jeżeli młody zawodnik podchodzi do treningu siłowego i decyduje się na trening typowo kulturystyczny. To jest kolejna informacja dla Was, młodzi zawodnicy, że wygląd, czyli popularna klata, popularny biceps i kratka na brzuchu, to jest efekt uboczny przygotowania motorycznego, a nie cel sam w sobie. Także jeżeli jest zawodnik młody, który zdecydował się na przygotowanie motoryczne, na dodatkową pracę na siłowni, to musi koncentrować się na tym, żeby stać się silnym, żeby stać się wytrzymałym, żeby stać się szybszym, a nie na tym, żeby mieć fajną klatę, bicepsy duże, barki duże i tak dalej, bo to nie tędy droga, nie jest to cel sam w sobie, tylko efekt uboczny dobrego, przemyślanego, prawidłowego treningu przygotowania motorycznego.
Powiedzmy, że ktoś po tej rozmowie, zawodnik 15, 16, 17 lat, stwierdzi, że taki trening siłowy jednak mu się przyda. Czy od razu może wejść właśnie w budowanie siły? Czy musi się jakoś odpowiednio do tego przygotować, czy właśnie z miejsca może wejść, robić martwe ciągi, robić maksymalne powtórzenia? Jak to jest?
Nie, zawsze my akurat w tym momencie w Football Training Center mamy taką metodologię, że w pierwszej kolejności zawsze zawodnika wysyłam na badania do naszej pani fizjoterapeutki Joanny Serwaczak w celu diagnozy. Nigdy nie może zawodnik podejść pod trening siłowy, jeżeli nie ma jasno postawionej diagnozy odnośnie tego, czy w ogóle jego ciało i czy mięśnie i wszystkie stawy, czy generalnie cała biomechanika postawy zawodnika jest gotowa do tego, żeby już podchodził pod trening siłowy. Także zawsze w pierwszej kolejności staramy się postawić diagnozę. Dlatego informacja od razu też dla Was, że jeżeli ktoś z Was zdecyduje się na trening przygotowania motorycznego, naprawdę uwierzcie mi, że to jest diametralnie duża różnica, jeżeli przed tym treningiem pójdziecie na diagnozę do jakiegoś fizjoterapeuty, żeby Was przebadał pod kątem funkcjonalności, zobaczył Wasze napięcia mięśniowe, jak wygląda zakres ruchomości w stawie i tak dalej, bo może się okazać, że taki zawodnik na przykład na dzień dzisiejszy nie jest w stanie trenować stricte treningu takiego prostego, siłowego typu martwe ciągi, przysiady. Musi się skoncentrować na razie nad planem takim naprawczym, po to, żeby gdzieś ta jego sylwetka została odpowiednio wyprowadzona, żeby ten zakres ruchomości w stawach był na odpowiedniej jakości. Wtedy dopiero jesteśmy w stanie trenować już jakby tak stricte stuprocentowo siłowo. Natomiast plan naprawczy jest to nic innego jak praca również nad siłą w niektórych momentach, w niektórych ćwiczeniach. Także
A mam świadomość, że oglądają nas nie tylko piłkarze, czy też sportowcy w wieku 17, 18 i w górę, ale też z pewnością będą młodsi zawodnicy, jak 12, 13, 14 i inne kategorie wiekowe. W jakim wieku możemy zacząć stosować trening siłowy, jeżeli chodzi o piłkarza?
jeżeli uważam na dzień dzisiejszy, że patrząc na długofalowy rozwój motoryczny nie ma czegoś takiego jak ograniczony czas, gdzie zawodnik może zacząć trening siłowy bądź nie może go zacząć. Uważam, że każdy, nie ma czegoś takiego, że od tego wieku robimy siłę, a do tego wieku nie robimy tej siły. Nie. Siłę robimy zawsze, z tym, że w zależności od etapu, w jakim zawodnik się znajduje, mam tutaj na myśli stricte jego jakby wiek i kalendarzowy, i biologiczny, jest w stanie ten trening siłowy robić. Oczywiście on się diametralnie różni, bo tak jak wspomniałem wcześniej, no jeżeli jest młody zawodnik, mały, zaczyna gdzieś tą przygodę z piłką, z całą sprawnością ogólną, sprawnością fizyczną, brak wychowania fizycznego w szkole, we wczesnoszkolnym wychowaniu, przygotowaniu tych zawodników też nie funkcjonuje, więc na pewno taki trening będzie potrzebny i jest on oczywiście niezbędny. Będzie się on różnił, bo nie wyobrażamy sobie chyba takiej sytuacji, że przychodzi ośmiolatek i robi Bardzo ciężkie, martwe ciągi i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład dlaczego ma nie spróbować robić na przykład naśladownictwa różnego rodzaju ćwiczeń pod kątem tak zwanych animal flow, czyli jest to stricte gdzieś trening, który skierowany jest właśnie do młodych zawodników w celu tego, żeby trenować siłowo, naśladować ruchy zwierząt, a przy tym gdzieś dobrze się też bawić, bo musimy sobie zdawać sprawę, że młodzi zawodnicy nie tylko patrzą na trening pod kątem tego, że będzie on dla mnie rozwojowy, że dzięki temu będę mógł być piłkarzem, będę stale się rozwijał i tak dalej, ale przede wszystkim są to młodzi ludzie i też trening musi ich dodawać im radość, musi gdzieś sprawiać tą wszystko, tą całą atrakcyjność dla nich, to, że będą chcieli znowu tutaj przychodzić i dalej to wszystko trenować. I jeden to jest trening siłowy, i drugi to jest trening siłowy. Nie ma czegoś takiego, że jest zawodnik w wieku 16-17 lat, przychodzi na trening przygotowania motorycznego, robi przysiady, robi wyciskania, robi podciągania na drążku, robi martwe ciągi, pliometrykę i tak dalej. I młody zawodnik przychodzi na trening i zaczyna pracować na bazie własnego ciała z przedmiotami miękkimi i tak dalej. Zarówno jeden robi trening przygotowania motorycznego i drugi robi trening przygotowania motorycznego.
Czyli w zależności od wieku różni się po prostu metodyka.
Zgadza się, dokładnie tak.
A
Bardzo mocno jest tutaj uwzględniony tak zwany długofalowy rozwój motoryczny, bo w zależności od wieku biologicznego i kalendarzowego część zawodników jest w momencie tego skoku wzrostowego po, niektórzy już są po, niektórzy są już przed, dlatego jakby ten rozwój ich fizyczności, ich ciała jest na diametralnie różnych biegunach i ten trening również powinien zupełnie inaczej wyglądać. Możemy od razu też zastanowić się, czy zawodnik, który przypuśćmy w ciągu ostatniego roku urósł 10 cm, nabrał więcej masy mięśniowej i naprawdę na tle rówieśników fizycznością swoją się bardzo mocno wyróżnia, czy jest sens, żeby gdzieś trenował i rywalizował z zawodnikami w swojej kategorii wiekowej, tym bardziej, że część z nich dopiero być może za jakiś okres 2 lat dojdzie fizycznością do niego, czy jednak nie powinien trenować ze starszymi, rywalizować ze starszymi, bo tak naprawdę są już teraz tacy zawodnicy, którzy w wieku nawet 15-16 lat fizycznie mogą już konkurować z seniorami. Oczywiście, jeżeli gdzieś to będzie wszystko przemyślane i będą poddani odpowiedniemu treningowi motorycznemu.